Z tej strony Katarzyna. Chyba wszyscy dzisiaj się dowiedzieli lub wiedzą, że Dawid nie żyje. Szok. Dla mnie to jest szok. Młody facet. Ja nawet miałam przyjemność go poznać osobiście we Wrocławiu. Miałam przyjemność go poznać osobiście. To był, słuchajcie, był tylko wyrywkiem. Mieliśmy się poznać po prostu we Wrocławiu face to face. Jestem przerażona tym, co wy robicie, co wy czynicie. I ten film, to nagranie, tutaj powinno być chyba 300 godzin, tylko 3 minuty, ale poświęcę wam, hejterzy. Zdajcie sobie z tego sprawę, jak wy ludzi gnieciecie umysłowo tutaj. Zdajcie sobie z tego po prostu sprawę, czy dokuczając innym, hejtując innych, czy ty śpisz wygodnie, wstajesz wygodnie, nie zastanawiasz się nad tym, że być może przez twoje słowa, przez twoje zachowanie, przez twoje czyny ktoś sobie życie mógł odebrać? Ktoś mógł popaść w depresję, ktoś mógł się po prostu wycofać z wszystkiego w imię tego, tylko po prostu, żeście po prostu tak tykali patykiem. Po co i dlaczego? Słuchajcie, nie wiem, proszę was, proszę was, przerzucajcie ten filmik, dogrywajcie się, nawołujcie stop hejtowi. Pamiętajcie o tym, ci ludzie, którzy mnie tu obserwują, może to puścicie dalej w eter. Pamiętajcie, że hejter zawsze był i będzie. Tylko trzeba po prostu do tego podejść tak, że jeżeli hejter pisze tobie tutaj zły komentarz, nie odwołuj się do niego. Nie odwołuj się, on tylko czeka na tą atencję. Usuń, pomiń, zablokuj. Jeżeli zaczniecie po prostu to robić tak jak maszyna, tak jak oni maszynowo idą, słuchajcie, to się zakończy. Nie będzie, to się już jakoś zakończy, będzie mniejsza skala tego. Pamiętajcie o tym, że na jakąkolwiek odpowiedź, którą hejt wystosował do was zapytanie obraźliwe, czeka na odpowiedź, czeka na waszą reakcję. Bądźcie tępi na tego typu zachowania. Ja jestem w szoku. Dawid, spoczywaj w pokoju. Jeśli na przykład ktoś jest zainteresowany, przejdźcie, zainteresujcie się, co się z Dawidem faktycznie działo. Z jaką on się falą hejtu zmierzył. I jaką my, zwykli śmiertelnicy, też się z nią mierzymy. My, tutaj tiktokerzy, którzy jesteśmy nieznani dla nikogo. Dla nikogo. Dla ludzi obserwujących i dla ludzi hejtujących. Zastanówcie się nad tym. Stop hate. Stop hejtowi. Tak nie może być.